30 września, wtorek i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Co dla nas dzisiaj? Wczoraj była uwięziona. Jakie masz wnioski w związku z uwięzioną? Co do ciebie przyszło? Ty się więzisz? A dzisiaj? Wyrocznia. Ja osobiście uwielbiam tą kartę. To jest jedna z mocniejszych kart. To jest karta, która opowiada o tym, że ty możesz być dla siebie wyrocznią. No i właśnie zobacz, otworzyła nam się kolejna spirala uwięziona, która pokazuje ci, w którym punkcie twojego bycia jesteś. Czy jako osoba, która sama siebie więzi w spirali własnych lęków, czy tak jak dzisiaj stajesz się dla siebie wyrocznią. Możesz. Kochana, możesz być dla siebie wyrocznią, jeśli tylko sobie na to pozwolisz. Bo to ty decydujesz, że twoje słowa nabierają mocy, że twoje słowa stwarzają twoją rzeczywistość. Niech tak będzie, bo pamiętaj, że najpierw jest myśl, potem jest słowo, a potem jest czyn, który prowadzi do materii. Zatem pójdź tą ścieżką, bądź wyrocznią dla swojego najlepszego życia, nawet jeśli początkowo będzie trudne. Życzę Ci wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze. Z miłością, Katarzyna Hojan.